Hej, w jakim miejscu jesteś w swoim życiu? Czy zastanawiałeś się, czy nie popadłeś w to, w co wpadła większość społeczeństwa? Wpadła w swego rodzaju niestety gówno. Nazywam gówno pewnym schematem, który został nam włożony do głowy od małego. Bo od małego rodzice mówili ci, ucz się dobrze, żebyś poszedł na dobre studia. Z dobrych studiów, jak będziesz miał odpowiednie oceny, dostaniesz się do pracy, gdzie będziesz dobrze zarabiać, poznasz dziewczynę, urodzisz dzieci, weźmiecie kredyt na dom czy na samochód i poczekasz do emerytury i tak to będzie twoje życie wyglądać. Taki schemat mamy włożony do głowy. Do tego mamy jeszcze media, telewizję, radio, gazety, gdzie filmy, gdzie ten schemat jest powielany i utrwalany, więc to nie jest tak, że kilka osób, ale praktycznie całe społeczeństwo żyje według tego schematu. Mało tego, jeszcze powiedziano ci a propos tego, jak ty masz zarabiać pieniądze, jak ty masz oszczędzać, właśnie, że masz oszczędzać pieniądze, że masz oddawać na jakieś lokaty, masz brać kredyty, masz kupować Skodę Octavię i będziesz wtedy człowiekiem szczęśliwym, spełnionym, zwłaszcza jak będziesz mieć właśnie dzieci, jeszcze tym dzieciom kupisz odpowiednie wózki i tak dalej, i tak dalej. Wpadłeś w schemat, wpadłeś w swego rodzaju Matrix, jeśli oglądałeś film Matrix, jeśli nie, to obejrzyj, żeby wiedzieć, o czym w ogóle mowa. A mowa o tym, że wyjdziesz na ulicę, okej, w małym mieście tego nie zobaczysz, ale w dużym mieście, w Warszawie, wyjdziesz sobie na ulicę, popatrzysz na twarze tych ludzi i wszyscy są tacy sami, czyli są jak mumie, które zostały właśnie zaprogramowane, idą do roboty i są po to, żeby właśnie wydoić z nich całą energię życiową, po to, żeby napędzić ten cały schemat. A kto się karmi tym schematem? <laughs> Schematem karmią się firmy, które w odpowiedni sposób się reklamują, po to, żebyś ty właśnie harował od rana do wieczora, po to, żeby kupić sobie jakiś tam fantazyjny zegarek, który do niczego nie jest ci potrzebny, żeby sobie kupić koszulę, na której będzie napis jakiegoś pana, który... Dobrze, miałem powiedzieć pedała, ale nie powiem, bo to przecież takie rzeczy to są... Nie wolno mówić takich rzeczy, więc nie powiem. Żeby sobie kupić właśnie samochód, który nam wciskają, że to jest samochód roku, Skoda Octavia, no przecież dajcie spokój. Czy to jest naprawdę życie, o jakim marzyłeś, kiedy miałeś, nie wiem, 5-6 lat? Czy to było twoje wyobrażenie, że będziesz jeździć Skodą Octavią, że wyjedziesz raz do roku na wakacje na tydzień albo na 2 tygodnie, dlatego że ci szef łaskawie pozwoli? Czy marzyłeś o tym, żeby siedzieć cały dzień w jakimś tam boksie, siedzieć przy komputerze i robić właśnie to, co szef ci kazał, który jest pewnie głupszy od ciebie? Czy marzyłeś o tym, żeby słuchać swojego lekarza, który jest gruby, który nałogowo pali albo pije i mówi ci na temat zdrowia, mówi ci na temat tego, jak żyć? Czy słuchasz doradców, czy to na YouTubie, często takich widzę, czy w telewizji, którzy mówią ci na temat oszczędzania, na temat zarabiania pieniędzy, a sami są bez grosza? Jak to wygląda w twoim życiu?
Dlaczego ci mówię takie rzeczy? Oj, to są rzeczy bardzo niepopularne. Tak, jejku, Jacek, jak ty możesz mówić? Przecież to jest norma, no przecież to jest norma, że mając 20 parę lat mam urodzić dziecko, wziąć kredyt na dom, no przecież nie zarobię pieniędzy. W ostatni piątek nagrałem film a propos podejmowania decyzji, że to, co decyduje o tym, co ty robisz w życiu, to nie jest kwestia tego, ile ty masz pieniędzy, to jaki ty samochód kupujesz, to w jakim ty domu mieszkasz, to z jakimi ludźmi ty się spotykasz, to w jakim kraju mieszkasz. To nie jest kwestia tego, ile ty masz pieniędzy, tylko to jest kwestia tego, jaką ty podejmujesz decyzję. Bo jeśli ty podejmiesz decyzję, że chcesz żyć tak jak wszyscy, no bo tak ci mówiła mama, tata, dziadek, wszyscy tak robią, wujek robi, wszyscy ludzie z twojej klasy tak robią, harują od rana do wieczora na to, żeby ktoś miał z tego pożytek tak naprawdę. Nie ty, tylko twój szef, firma, w której pracujesz. Ale tak naprawdę to wszystko chodzi też o to, żeby nakarmić system, który został stworzony, system podatkowy, system ubezpieczeniowy, żebyś ty zapłacił ZUS, żebyś ty zapłacił podatek od cukru we wszystkim, co jesz, żebyś ty zapłacił połowę dochodów w rozmaitych podatkach od śmieci, od powietrza, od wody, która spada z nieba. Ty płacisz od tego wszystkiego podatki. I słuchasz cały czas ludzi w telewizji, którzy ci mówią, reklamują ci jakiegoś tam wirusa. To nieważne, że nagle znikła grypa. Nie wiem, nie ma żadnych statystyk na temat grypy, w ogóle nie ma, znikła. Więc słuchaj, to chodzi o to, żeby te uszy, które masz, żeby trochę je tam przeczyścić i zacząć słuchać nie tylko co ci głupoty opowiadają w mediach, tylko posłuchać sobie co mądrzejszych ludzi, poczytać sobie książki, tak, poczytaj sobie książki sprzed 20, sprzed 30 lat, bo są myśliciele, są ludzie, którzy są rozsądni i to nie chodzi tylko o to, żeby słuchać wiedzy, którą ci podano w telewizji, no bo skoro mówią w telewizji, no to na pewno to jest prawda, albo to, co napisali w gazetach, no to pewnie też jest prawda. Tylko że jakoś, czy pomyślałeś o tym, że dla firmy, która rocznie generuje ileś tam miliardów dochodu ze sprzedaży swoich rzeczy, nie ma problemu, żeby zapłacić 5, 10, 20 tysięcy redaktorkowi, który ma potężne kredyty i chętnie weźmie te 10 tysięcy, żeby napisać artykuł na temat tego, żeby jeść jakieś tam określone rzeczy albo określonych rzeczy nie jeść. I ty przez to słuchasz takich mądrości i potem jak wygląda twoje życie? Jak wygląda twój obwód w pasie? Jaka jest twoja tkanka tłuszczowa? Jakie jest w ogóle twoje samopoczucie? Czy ty się czujesz dobrze z tym, co robisz w życiu? Czy czujesz się spełniony? Czy czujesz się szczęśliwy w twoim obecnym życiu? Mając kredyt na głowie, mając niespłacone karty kredytowe, no bo kazali przecież z tego korzystać. Czy czujesz się dobrze jedząc jedzenie, które masz? Czy jesteś pełen energii? Czy możesz, nawet jak masz dzieci, jak nie masz, to popatrz na inne dzieci, popatrz, ile one mają energii.
A ile ty masz w tym momencie energii, ile ty masz radości życia? Z czego to się bierze? To się bierze właśnie z wciągania tego chłamu, który nam został włożony do głowy i po prostu życia według schematu, życia według Matrixu. Życia z tego, żeby wyciągnąć z siebie energię. Myślisz sobie, no tak, ale w końcu przejdę na emeryturę, będę mógł żyć tak jak mi się wydawało, że będę żył jak byłeś dzieckiem. Guzik z tego. Jak będziesz mieć 60 parę lat, to będziesz myśleć, co by tu zrobić, że o, tutaj mnie boli, zapytaj swoich dziadków, zapytaj swoich rodziców, jak oni się czują w wieku 60, 70, 80 lat, o ile dożyli. Czy mają pieniądze na to, żeby sobie pojeździć po świecie? I co w związku z tym, Jacek? No ale jaką masz receptę? Wiesz co, receptą są te wszystkie filmy, które robię od 7 czy 8 lat, gdzie pokazuję inną stronę medalu, że można żyć inaczej. Bo to są te rzeczy, które odkryłem przypadkiem. Tak, odkryłem przypadkiem, jak byłem w szkole średniej, bo dostałem w nagrodę wtedy książkę i w tej książce mi pokazano, że można żyć inaczej, że ja nie muszę iść do pracy, ja nie muszę żyć według tego schematu, jaki został nam zapodany, że ja mogę założyć swoją własną firmę. Owszem, miałem przez całe życie całą masę upadków i wzlotów, ale to było dla mnie doświadczanie życia. A pytanie jest, czy ty doświadczasz życia, czy ty po prostu żyjesz po to, żeby umrzeć. Bo tak zostałeś zaprogramowany. I popatrz na swoje otoczenie. Czy żyjesz według schematu, jaki ty sobie wymyśliłeś, czy żyjesz według tego, żeby kogoś nie urazić tym, że ty coś robisz, a ktoś sobie coś o tobie pomyśli. Bo może usłyszałeś od takiego Jacka Wiśniowskiego, jak powiedział na YouTubie, że fajnie byłoby sobie kupić na przykład Lamborghini. Ojejku, Lamborghini, ale to wiesz, mojemu sąsiadowi się nie spodoba, moja mama powie, że zamiast kupować Lamborghini, nie na kredyt, tylko zarobić sobie i za gotówkę kupić sobie Lamborghini. Nie, Jacek, wiesz co, to ukradną mi, wiesz, jak się dowiedzą, że jestem bogaty, ale przecież ja w życiu nie będę bogaty, co ty, ja jednak, wiesz, ja pójdę sobie do pracy od 8 do 16 i będę szczęśliwy, zadowolony. Wiesz, to chodzi właśnie o twoje marzenia. Jeśli ty nie masz marzeń, to wegetujesz. Popatrz, też media ci mówią, że siedź w domu, nie wychodź, bo złapiesz jakieś... Wyjdziesz na powietrze, porozmawiasz sobie z dowolnym człowiekiem, złapiesz jakąś chorobę, umrzesz. Słuchaj, rusz głową trochę i poczytaj trochę na ten temat, co tak naprawdę mówią specjaliści. Co mówią specjaliści, nie farmaceuci, bo tak, bo firmy farmaceutyczne też będą ci wkładać różne rzeczy na temat leków, ale to zaraz do tego jeszcze wrócę. Ale poczytaj sobie, co mówią wirusolodzy. Ile tak naprawdę na co dzień jest wirusów?
Poczytaj sobie, jak wzmocnić swoją odporność, a nie to, że ci wciskają, nie rozmawiaj z obcymi. Słuchaj, właśnie rozmawiaj z obcymi, bo im bardziej będziesz rozmawiać z obcymi, tym bardziej się twoja głowa otworzy na to, jakie są możliwości, na to, co w życiu tak naprawdę możesz robić. A propos koncernów farmakologicznych, nie musisz mi wierzyć, ale na pewno masz jakiegoś znajomego, który być może jest przedstawicielem takiego koncernu i dowiedz się, a może masz jakiegoś znajomego, ale naprawdę mądrego lekarza i dowiedz się, jak to naprawdę wygląda z lekami. Jak zaczniesz brać jeden lek, to ten lek zepsuje ci, jeden lek powiedzmy jest na wątrobę, ale jak będziesz brać jeden lek na wątrobę, to ten jeden lek zepsuje ci na przykład trzustkę, bo ma efekty uboczne. I będziesz potem musiał brać leki na trzustkę. Jak będziesz brać lek na trzustkę, zaraz zacznie ci serce nawalać. A widzisz, a jest kwestia zadbania o to, co ty jesz. To jest kwestia zadbania o to, co ty pijesz. Czy pijesz te napoje słodzone, czy sztucznie słodzone, które są tak ochoczo reklamowane w telewizji? No bo przecież pokazują je w telewizji, no to pewnie są dobre. Słuchaj, ja nie oglądam telewizji. Ja nie mam, no dobra, mam teraz <laughs> telewizor, ale służy bardziej do prezentacji, ale nie jest podpięty do anteny, żeby oglądać telewizję. Jak patrzę na YouTube'a, jak oglądam jakieś filmiki na YouTubie, to nie oglądam bzdur, nie oglądam tego, co wszyscy oglądają, tylko szukam tego, co mnie interesuje. I już w taki prosty sposób jesteś w stanie oszczędzić całą masę czasu, żeby oglądać to, co ciebie interesuje, a nie to, co ci wyświetlą reklamy, albo to, co ci zasugeruje YouTube, bo słuchaj, to też jest w interesie takiego Facebooka, takiego Google'a, takiego YouTube'a, żeby wyświetlać ci odpowiednie treści, bo to jest kwestia taka właśnie, że przyjdzie odpowiednia firma, która wyłoży odpowiednią gotówkę, żeby wyświetlił ci odpowiedni film, który cię nakieruje na odpowiedni sposób myślenia. Czyli bierz, haruj chłopie od rana i babo od rana do wieczora, po to, żeby brać kredyty, po to, żeby się, jak się załadujesz kredytami, to przecież nie odejdziesz pracy, w której jesteś, no bo z czego to spłacisz? Jeszcze w Polsce nie ma takiego problemu, jak ma wiele osób na zachodzie, które idą na uczelnię, biorą kredyty. Zresztą w Polsce też są kredyty studenckie. Załadujesz się kredytami za młodu i potem musisz wejść w ten kołowrotek, pracować jak ten szczurek dookoła, żeby zadowolić innych. Żeby zadowolić swoją mamę, że ty urodzisz dzieci, no bo twoja mama nie będzie szczęśliwa, jeśli ty nie urodzisz dzieci, mając 25 lat, no bo coś będzie z tobą nie tak. No słuchaj, no przecież wszyscy, babcia jak miała 20 lat urodziła, twoja mama, a ty co? Widzisz, cały czas jesteś programowany. Okej, przemyśl to sobie.
Warto sobie poglądać, nie musisz na moim kanale, ale jeśli nawet w Google sobie wpiszesz, poszukasz wiedzy, która Cię naprawdę interesuje na tematy zdrowia, to Ty wybierz tą wiedzę, a nie na podstawie tego, co ktoś zapłacił komuś w telewizji, żeby powiedział, na podstawie tego, co artykuł napisano w gazecie, na podstawie tego, że ktoś zapłacił, czy to koncern farmaceutyczny, czy są firmy, które sprzedają określone rzeczy i im zależy na tym, żeby ci włożyć do głowy chłam określony, żebyś ty żył tak, jak im się wydaje. Więc zastanów się, gdzie ty jesteś w tym schemacie. Czy jesteś w tym schemacie większości ludzi, którzy robią to, co wypada zrobić. Bo tak zostali zaprogramowani przez społeczeństwo, przez kulturę. Ale wierz mi, gdybyś pojechał, powiedzmy, że mieszkasz w Polsce, jak pojedziesz do Czech, tam już jest zupełnie inne programowanie. Pojedziesz na Węgry, jest zupełnie inne programowanie. Pojedziesz do Ameryki, o, tam to jest dopiero programowanie. W każdym kraju jest inna kultura, są inne zachowania i to, co tobie wkładano do głowy, w innym kraju jest zupełnie inne. I tylko przypadek sprawił, że urodziłeś się w tym miejscu, gdzie teraz mieszkasz, ale ten przypadek też sprawił, że do głowy są ci wkładane określone rzeczy. Ale nie jest przypadkiem to, co ty wybierzesz dla siebie, co ty będziesz przyjmować. To nie jest przypadek nawet to, jaki ty kraj wybierzesz do życia. Przemyśl to sobie.